Cześć, witam w filmie, w którym pokażę Wam moje nowe arabskie perfumy. Niektóre już trochę poużywałam, niektóre będą nowością, ale ogólnie chcę zacząć kupować e, arabskie perfumy, chcę, żeby one gdzieś tam przychodziły do tej mojej kolekcji, że tak powiem, perfum. E, Jakiś czas temu już miałam pierwsze zetknięcie z arabskimi perfumami i w ogóle nie stałam się ich fanką. Wtedy nie wiedziałam, że te perfumy muszą po prostu się zmacerować, żeby nabrały głębi, czyli żeby ten zapach po prostu był taki jak trzeba i żeby też nabrały jakości. Tutaj mam na myśli parametry takie jak trwałość chyba przede wszystkim i być może też projekcja. Natomiast no wtedy pamiętam, że kupiłam sobie kilka odlewek na Allegro, przetestowałam wszystkie, koniec końców pachniały taką stajnią, czyli tak jak wiecie, często arabskie perfumy no, cieszą się taką chyba niezbyt dobrą opinią, że właśnie gdzieś tam jest ten zapach takiej stajni, taki, taki koński, dziewczyny mówią czasami. No i u mnie tak właśnie było dokładnie te odczucia, no i wszystko to parowało ze mnie po godzinie. Ale słuchajcie, jednak te perfumy są wszędzie, zaczęłam je znowu testować po roku. No i chyba się zakochałam, także pokażę Wam teraz, co mam, tylko Wam, słuchajcie, ostrzegę na początek, nie kupujcie na TikToku tych perfum. Na Allegro to też tylko od sprawdzonych sprzedawców, dlatego że już są podróby arabskich perfum na rynku i jest ich całkiem sporo, więc przestrzegam Was absolutnie nie, nie na TikTokowych relacjach, tylko ze sprawdzonych sklepów. Ja pierwszy mój zakup poczyniłam w Hebe i od tego sobie zaczniemy. Zostawiłam opakowanie nawet, żeby Wam pokazać. To jest Paris Corner Confession, czyli zapach, który mm, jest takim, powiedzmy, odpowiednikiem mm, perfum Kayali. I e, tutaj oczywiście nie jest to podróba, bo nie jest to zapach jeden do jednego, ale jest bardzo podobny, jest nim inspirowany, jest zbliżony do niego. Kayali perfumy, większość mi się podoba, w większości mi się podobają, są właśnie takie owocowe, gourmand, słodkie. Natomiast krąży o nich opinia, że nie mają zbytniej trwałości, a cena jest yy, wysoka. Jest po prostu wysoka, więc nigdy gdzieś tam nie chodziło mi po głowie, żeby nabyć flakon, bo u mnie wyznacznikiem jednak perfum jest trwałość. Po prostu jak kupuję perfumy za trzysta złotych, to chcę, żeby, chcę się nimi cieszyć, a nie, że gdzieś tam zaraz, wiecie, wywietrzeją. No ale słuchajcie, te akurat Cair Confection udało mi się kupić za chyba osiemdziesiąt złotych w Hebe. Nawet wydaje mi się, że można je trafić taniej, czasami na niektórych promocjach w różnych drogeriach. Ja akurat kupiłam w takiej cenie, uważam, że to jest cena naprawdę niska jak za dobre perfumy o pojemności stu mililitrów. Jak te perfumy pachną, od razu Wam powiem. I mamy tutaj gruszkę, białą śmietanę, drzewo kaszmirowe, jaśmin, ylang ylang, wanilię, pianki marshmallow i drzewo sandałowe. Czyli jak widzicie, będzie słodko, ale jest też ta fajna baza taka trochę drzewo sandałowe, drzewo em, kaszmirowe.
I to czuć, że te perfumy mają więcej takiej głębi niż jakieś takie perfumy dla młodej dziewczyny, taki typowy ulep, że to nie jest to, tylko właśnie są ciekawsze. No zdecydowanie, słuchajcie, zapach jest przepiękny. Jeżeli lubicie tego typu, to koniecznie wypróbujcie. I słuchajcie, to są perfumy nowe, one jeszcze nie macerowały, ale mimo to użyłam sobie ich już kilka razy, bo zatrwałość jest naprawdę bardzo dobra. W tym momencie to jest około pięciu sześciu godzin i mam nadzieję, że jak je odłożę, to na przyszły sezon one będą już w ogóle e, mega trwałości. Bardzo lubię, bardzo lubię, przepiękne. Także to jest jak najbardziej udany zakup perfum arabskich. Drugie perfumy to są perfumy, które kupiłam chyba pół roku temu, również w Hebe i one się odstały. To jest Khaled Al Fursan. Perfumy, których totalnie nie rozumiem z kolei wyglądu, bo tu są te konie, a one są, słuchajcie, z kokosem, jakieś takie, no nie wiem dlaczego ktoś miał zamysł, żeby tak ta butelka wyglądała, ale już Wam powiem, co tutaj mamy. Kokos, ananas, cytrusy, w nutach serca ylang ylang, plumetria i jaśmin i w bazie piżmo, drzewo sandałowe, wanilia i nuty słodkie. Natomiast tutaj nie dajcie się oszukać, bo to nie jest typowy zapach gourmand, ale on się bardzo zmienił. On się bardzo zmienił, odkąd ja go kupiłam, bo wtedy był nie do wytrzymania, jakiś taki trochę męski, z jakimś takim dziwnym kokosem, takim syntetycznym, ale cieszę się, że właśnie zostawiłam je do odstania. W ogóle zobaczcie, takie na klik jest tutaj fajne. Musiałam Wam to powiedzieć, bo na początku zapach mi się bardzo nie podobał, zostawiałam do odstania i powiem Wam, jaki jest teraz. Jest bardzo w ogóle specyficzny. To nie jest raczej taki do kupienia w ciemno. On jest taki kremowy, jakby jakaś pianka taka kremowa, ale z mocną nutą świeżości, takiej morskiej, takiej wręcz trochę dalej męskiej. A ten kokos to jest w ogóle, jest tutaj taki ułagodzony, delikatny, takie mleczko kokosowe, które jest w tle. Więc faktycznie czuć tego kokosa, ale to nie jest taki kokos, jak Wy znacie zazwyczaj z takich europejskich kosmetyków czy, czy perfum. On nie jest taki, no daje delikatną słodycz, ale w tle jednak cały czas jest ta świeżość taka morska z tą, z tą taką kremowością, więc te perfumy są specyficzne. Jak dla mnie one są ładne, przyjemne, muszę mieć na nie odpowiedni po prostu nastrój. E, raczej nie planowałabym kupić kolejnej butelki, ale pewnie je po prostu zużyję, są dosyć ciekawe, więc to dla fanów takich innych, powiedzmy, zapachów. No i słuchajcie, teraz otworzę z Wami paczkę od Minti Shopu, dlatego że tutaj zamówiłam sobie kolejne arabskie perfumy, więc będzie taki test, takie wiecie, otwieranie na żywo. Ja tych zapachów nie kupiłam w stu procentach w ciemno, bo ja je już wąchałam w Superfarmie, ale po prostu na Minti Shopie była dobra cena. No i też Minti Shop to jest sklep, który znam i który myślę, że no raczej ma perfumy oryginalne. Okej, zobaczcie, jak ładnie pakują.
I wszystko jest oczywiście tak zapakowane, żeby było bezpieczne. Wzięłam tylko jedną też jeszcze rzecz do tego zamówienia, to są Onion Newper Spots Patch, czyli po prostu takie na wypryski. W ogóle jest dużo właśnie azjatyckich kosmetyków, koreańskie teraz są na dużych promocjach na Minti Shopie. Nie wiem, czy jak to Wam wrzucę, to jeszcze dalej będą. Ale wiecie, zawsze gdzieś są promocje na kosme-, na te kore-, na te, mm, arabskie perfumy. Tylko po prostu musicie sobie wpisać w Google i wybrać sobie sklep, w którym w tym momencie akurat jest promocja, albo jest to Natura, albo Hebe, albo jakiś Minti Shop, albo jeszcze w ogóle jakieś inne, więc wiecie. Dobra, tu jest wszystko porządnie zapakowane, więc Jezu, jakie wielkie są. Są naprawdę bardzo duże te opakowania. sto mililitrów Lattafa. No i tu już widzicie, co mam. Fakhar Rose. Teoretycznie Rose, bo tutaj nie ma tego dopisku, ale wiecie, to jest ta wersja biało-złota. Wersja, która jest niesamowicie przepiękna, taka kwiatowa. Wow, Jezu, to opakowanie jest przepiękne, chyba sobie je zostawię może na jakieś spinki czy coś. Nie wiem, jak to otworzyć. Okej. Zobaczcie, w środku mamy coś takiego. I te ym, perfumy kosztowały mnie osiemdziesiąt złotych chyba, albo siedemdziesiąt. E, no ogólnie były w dobrej cenie, najlepszej na Minti Shopie. W lepszej cenie były tylko na Allegro, ale ja się trochę obawiałam kupić na Allegro. Nie mówię, że na Allegro są same podróby, ale ja nie chciałam ryzykować, e, bo można je już nawet za sześćdziesiąt złotych dostać. Wydaje mi się, że czasami też w naturze były w takiej dobrej cenie, ale no ja się wtedy nie zdecydowałam. W ogóle flakon jest przepiękny. Chwila po prostu dla tego flakonu, <laughs> zobaczcie. No i to jest oczywiście setka, więc są dosyć duże. Ale ładnie mi tu pachnie to Khaled Al Fursan. Teraz Wam powiem, jakie są nuty zapachowe. I tutaj e, mamy owoce, lilie, granat, aldehydy, tuberoza, jaśmin, gardenia, liang liang, wiciokrzew, róża, piwonia, wanilia, białe piżmo i drzewo sandałowe. Psiknę, nie wiem, czy one będą pachniały tak samo jak te, które testowałam w, i w Hebe, i w Superfarmie. O, jest takie ładne. Kwiatowe. Mocno czuć kwiaty. Ja tak tej wanilii tutaj nie czuję. Ale właśnie, no Jezu, piwo nie czuć jak najbardziej. Są jeszcze ładniejsze niż te, które ja wąchałam, więc nie wiem, czy one tak zmacerują jak tamte. Czy ten tester mógł tak długo stać. Ale są przepiękne. Te w ogóle właśnie po moich testach mi się długo utrzymywały na nadgarstku. I to są właśnie takie perfumy, które mają świetną opinię.
Tu już wiem, że inne dziewczyny przetestowały, że to są raczej z tych, które faktycznie mają tą bardzo dobrą trwałość, więc mega się cieszę, że je nabyłam. Wspomnę Wam jeszcze, że te Khaled Al Fursan, one też mają niezłą trwałość, one też się potrafią około pięciu godzin utrzymywać po maceracji, więc to nie jest może aż taka szałowa trwałość, ale powiem Wam, że naprawdę czasami i te droższe Douglasowe perfumy się tyle u mnie trzymają, więc uważam, że to jest bardzo dobry wynik, zwłaszcza że te Khaled Al Fursan możecie dostać już za pięćdziesiąt złotych, za setkę. No i drugi zapach, który tutaj e, nabyłam, już Wam pokazuję. Muszę go po prostu wydostać stąd. To też jest zapach, powiedzmy, kultowy już, ale całkiem też z drugiej strony nowy, więc może nie powinnam tak mówić, że, że kultowy, ale bardzo wielu osobom się podoba. Ma też swoich przeciwników, czyli Her Confession. Nie wiem, dziwne jest to opakowanie, yy, akurat jeżeli chodzi o te perfumy, ale wiecie, mi tam też opakowania za bardzo nie przeszkadzają, dlatego że ja perfumy trzymam w szufladzie, ale w sumie te perfumy mogłabym postawić na toaletce, bo one są w nieprzeźroczystej butelce, więc i tak słońce nie będzie miało do nich dostępu. To jest taka książeczka, zobaczcie. No, opakowania są czadowe. E, ojej, i tu jest tak, zobaczcie, Her Confession, opis w ogóle. Szczerze czuję się, jakbym kupiła coś mega drogiego. A te perfumy kosztują sto trzydzieści złotych. Ogólnie kosztują trochę więcej, około stu siedemdziesięciu, ale ja kupiłam oczywiście po promocji sto trzydzieści złotych. To jest taka cena, w której no, te, w tym momencie najtaniej możecie je kupić. One chyba tak mniej więcej z pół roku temu miały premierę, jeżeli się nie mylę. A wiecie, pewnie one jeszcze po prostu trochę stanieją, jak wyjdą kolejne nowości. Już są chyba trochę tańsze. Wiem, że przez długi czas były ciężkie do nabycia. No i też oczywiście je testowałam i też mnie oczarowały, ale polecam właśnie jednak testować te perfumy. Te Fakhar Rose poleciłabym w ciemno. Osobie, która je lubi kwiatowe. Gdzie ja jest? Czekajcie. A, w, w korek psiknęłam. No, myślę, że tak, że jeżeli lubicie piękne, takie kwiatowe, lubicie piwonie, jaśmin, to to jest coś, co Wam się tak czy inaczej spodoba raczej. A to Her Confession już tak niekoniecznie. Co my tutaj mamy? Mystical, cynamon w nutach głowy, w nutach serca tuberoza, jaśmin, kadzidło, mahoniowiec, dalej wanilia, fasola tonka i piżmo. Więc teraz przypomnę sobie ten zapach. On jest bardzo kremowy, to jest taki kokos, ale taki bardzo kremowy.
Jezu, to jest taki zapach po prostu spokoju, otulenia, bardzo mi się podoba. Z tym, że niektórzy mówią, że tu są jakieś nuty kościołowe. Ja, no kurczę, teraz jak sobie o tym pomyślę, to może trochę czuję, ale ogólnie spodziewałam się, że będzie dużo gorzej. Że właśnie będą tak waliły czymś nieprzyjemnym. A one są bardzo... Nie, one właśnie dobrze współgrają z moją skórą. Fajnie, że można je przetestować w drogeriach różnych stacjonarnie, bo perfumy, które na przykład December Vanilla też z Paris Corner, które myślałam, że będą takie wow, zajebiste, to jednak na mojej skórze są nie do wytrzymania, a te na przykład z moją skórą tak ładnie grają. Więc to też są perfumy, które mają opinię takich mega trwałych i to są, słuchajcie, kolejne. Jestem zachwycona, cieszę się, że kupiłam je teraz, bo one sobie odstoją, co prawda nie tak długo, ale już tam zawsze do jesieni trochę będą, chociaż troszkę odstane. A już tester, który testowałam, miał bardzo dobrą trwałość. Ja się wykąpałam wieczorem i ja dalej czułam tutaj właśnie te Her Confession. Więc wydaje mi się, że to mogą być świetne parametrowo perfumy. Za sto trzydzieści złotych to dalej jest naprawdę sztos. Więc to na tyle, jeżeli chodzi dzisiaj o te arabskie perfumy. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Nagrywam już dosyć późno i widzę, że tak mi światło pada na twarz, ale, ale mam nadzieję, że film Wam się podobał. Pamiętajcie o kciuku, o subskrypcji, jeżeli mnie nie subskrybujecie. No i do zobaczenia w kolejnym.